Z cyklu Jak i gdzie wypoczywamy zapraszamy Państwa do odwiedzenia jednego z nielicznych tak turystycznie przygotowanych miast jak Jastrzębia Góra, gdzie o turystę zadbano pod względem handlowym, gastronomicznym czy też, a to już rzadkość, kulturalnym.
Szła wiosna, lato znów wracać.
Wypoczywa w Jastrzębiej Górze.
Bardzo dobrze, super jest. Pogoda świetna, te humory nam dopisują.
Czy często Państwo odwiedzają to miejsce?
O, ja tu jestem pierwszy raz.
Jak wrażenia? Ma Pani zamiar jeszcze raz tutaj przyjechać?
No, gdyby była okazja, to tak.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, smacznego. Jak się Państwu wypoczywa w Jastrzębiej Górze?
Wspaniale. Akurat nie, nie mogę się wypowiadać.
Hmm. Jestem pierwszy raz w takim miejscu i spędzam cudownie wakacje. W przyszłym roku na pewno też przyjadę tutaj.
Pierwszy raz jest Pani nad morzem?
E, tak, pierwszy raz nad morzem.
Jak wrażenia?
Mm, cudowne.
Tego, że woda słona?
No trochę pogoda w tej chwili jest nie za ciekawa, ale ogólnie jest w porządku.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Tutaj zdaje się na koloniach. Skąd ta kolonia tutaj przyjechała?
Przyjechaliśmy z Olsztyna.
Jak wrażenia?
No, bardzo pozytywne na razie. Bardzo nam się podoba.
Na długo tu Państwo zostają?
Jeszcze tydzień. Do, do czwartku przyszłego.
Za rok też tutaj się zobaczymy?
Miejmy nadzieję.
A co wy sądzicie?
Tak.
Podoba wam się tutaj?
Tak. Tak. No bardzo fajnie tu jest. No.
A chodzicie się kąpać nad morze?
Tak. Tak. Jest bardzo fajnie. Jest bardzo fajnie.
A na zachody słońca też chodzicie?
Tak. Tak. Nieraz. Jest bardzo ładnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
A po co? Góra? Za górę. To się lubię właśnie dla ciebie.
Pan czy pierwszy raz nad morzem?
Oj nie.
A w Jastrzębiej Górze?
No przejazdem już byliśmy piętnaście lat temu.
Jak się panu podoba?
Bardzo, bardzo zadowolony jestem. To wszystko jest oprócz trochę pogody.
A, y, uwag krytycznych?
Nie, nie mamy.
Uważa pan również, że miejscowość ta jest przygotowana na...
Wie pan, ja bardzo nie wiem, bo my mieszkamy nie tutaj. Także tak na spacerek jest, tylko jesteśmy tutaj.
Pierwszy raz na spacerku, czy częściej przychodzi pan?
No tu jesteśmy drugi raz.
Dziękuję bardzo, życzę dalszej miłego wypoczynku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I jak pan wypoczywa w Jastrzębiej Górze?
Jest niesamowicie, proszę pana, jest bardzo wspaniale, pogoda nam dopisuje, dziewczyny są piękne, wszyscy są ucieszeni, wyradowani, cieszą się z życia.
Czy życie kulturalne po godzinie dwudziestej drugiej istnieje tutaj?
Oczywiście, że tak. Można się zabawić, można gdzieś pójść, można sobie miło spędzić czas.
Dziękuję bardzo i życzę dalszego przyjemnego urlopu.
Dziękuję bardzo.